Mam hełm. Tylko nie wiem, czy to niemiecki, ruski, jaki to będzie model. Witamy. Dzisiaj znowu w dwójkę jest Zbychu i ja. <laughs> Dzisiaj przyjechaliśmy na teren, gdzie były wydobycia przez gwarków. Prawdopodobnie rudy żelaza. Tam dalej szła kolej wąskotorowa. Zapewne wywozili urobek. Pokażę na mapie lidar, jak to tu wygląda, takie doły. No i co? Spróbujemy poszukać coś po tych gwarkach. A dzisiaj super, taka mgła, fajnie to wygląda. Do dołu nie będziemy wchodzić, bo jest tam posadzony młodnik. A chyba tam dalej, a tu chyba, ale takie haszta. Jak nie będzie młodnika, to może zobaczymy, co jest tu w tym rejonie. Drugi dołek. Pierwszy dołek to był kapsel, ale drugi dołek jest ciekawe znalezisko. Widać, że jest chyba łopatą zahaczone. Jest, kurczę, piękny stary krzyżyk.
Stan po prostu...
U Zbycha pierwszy dołek.
Stan nie do uwierzenia.
No bo międzywojnie to tak wychodzi fajnie. 10 groszy. Piękny stan.
Bardzo ładne.
Gratulacje.
Dziękuję. Wzajemnie, nie wiem czego, ale wzajemnie.
A, dobra, zobaczysz, otwórz.
Bo już ci się ręce trzęsą.
Znaczy tak, pierwszy dołek to miałem kapsel, nie?
<laughs>
Ale to jest drugi.
No.
I tu jest. A?
No, panie, ładny.
No, że tu chyba łopatą.
Dostał, no. A to nic mu nie będzie.
Jak ten, no.
Piękny. Mogę pogratulować.
Stary krzyżyk. O, dziękuję bardzo.
Pogratulować.
<laughs> Także w dobrym miejscu my są.
Tak.
Idziemy dalej, ale takie stany wychodzą. No. To nie są współczesne pieniądze.
No nie.
Elegancko.
Zapomniałem dzisiaj moneciarki, to do kabzy idziecie wszyscy.
A jest. Zbychu, kolejna moneta.
Nie.
<laughs> <laughs> 20 groszy międzywojnie. Ha. Widzisz, mówiłem. Na Deusie ta moneta znikła. Na wieloczęstotliwości. Bo
I zobacz, jaki ona jest, jak ona jest czysta.
no, piękny stan, kolejne 20. Tam było 10 groszy, a tu 20 groszy.
Ja.
Także tu jest to, będzie porozsypywane. A ja zmienię na jedną częstotliwość i zobaczę. Jest 20 groszy międzywojenne. Wykrywacz na wiele częstotliwości ustawiony. Maskuje jak żelazo. Teraz go przestawimy na mono, jedna częstotliwość. Wysoki sygnał 97 ID. Jakby to była srebrna moneta. I tak to właśnie wygląda z wieloczęstotliwością. Oddaję.
Dobrze.
Także kto rano wstaje, temu daje, nie? Monety piękne. <laughs>
I krzyżyki.
Ja. I krzyżyki. Także na jednej częstotliwości ta moneta pokazuje wysoki sygnał w Deusie, a na wielu częstotliwościach wycino jak żelazo. To jest ciekawe. No, nie wiadomo co mam chodzić, jak teraz, czy na jednej częstotliwości, czy na wielu. Zbychu znowu coś tu namierzył, a my idziemy, szukamy dalej. Zmieniłem na wieloczęstotliwość. Jest jakiś fajny sygnał. 80 ID. Do kopania. Ale czy to będzie coś fajnego, to się zaraz okaże. Jest tam wykopane. Wykopane, także Gwarkowie pogubili. A
Co tam masz?
stary palmos, wiesz jakie te. One fajne sygnały dawają te. Ale jest coś napisane. Może będzie coś ciekawego. Tym razem taki element jakiś wyszedł. Ale lekkie, nie wiadomo co jest. Widać, że się to już rozwala. Weszłem tu. Na razie tam nie ma nic. Ale tu jest coś wykopane. A, łuska wykopana.
Tu jak widać po tym dawnym wyrobisku nie da się wejść, jest młodnik. Chodzimy w koło, ale w koło takie metalowe grudki żelaza wychodzą. Także w terenie jest i żelazo, a może być i kolor. Zbychu też tam jakieś żelazo wyciął, ale mam nakrętka. Także działali. Co tam miałeś?
Co?
Co tam miałeś?
Żelazko.
Żelazko, tu jest dużo kawałków żelaza, nie?
Najpierw taki wiesz, jak pół na pół, a potem jak trochę, a potem już wiadomo.
Ja, bo rdza. Wychodzą różne grudki, płaskowniki. Także kopali tu, nie?
Ja.
<laughs> I co my tym razem mamy? Polmos. Sygnał na duże żelazo. Kopiemy. O, kurde. Ani to duże, ale na wierchu. I dlatego taki sygnał, chyba że będzie coś więcej. Zaraz sprawdzimy. Jeszcze tam coś jest. Kolejna blacha. A już się rozlatują te kawałki. Kolejne doły po wyrobiska. Tu już można wejść i posnupać. Co tym razem wyskoczyło? Jakiś pręt. Taki pręt. Wysoki sygnał i znowu fajne znalezisko. Jest kokotek. I będzie na złom. Mosiądz. Już niedawno jeden znalazłem. A teraz drugi. Znów coś, ale nie wiem co.
Jakiś dekielek. Są tam chyba napisy. Zaraz to wyczyścimy. I co tam pisze? Zobaczymy. Wyczyszczone. Pisze gumi szut. Coś po niemiecku. Ale idę zobaczyć do Zbycha, bo on coś tam czyści i może będzie wiedział, czy to jest pudełko po olikach starych, czy nie. Co tam ma?
No, na myśli.
Moneta?
Jakiś guzik, wiesz?
Guzik.
Dwuwarstwowy, ale zjechany.
O, ale ciężki, aha, no. Ale ten, były takie stare pudełka po olikach, nie? Tam pisze Gummischutz, tu pisze po niemiecku i tam w koło. Jest to to, czy co innego?
To jest to.
<laughs>
Opie.
Jakie Niemcy się tu bawili. <laughs>
Tak, ruchali ile wlezie.
Kurde, ale zobacz, co jeszcze mam.
Powiem ci to gratulacje.
Dziękuję bardzo. Jaki kranik fajny. Mosiężny na złom.
A
Już drugi będzie.
jest dziwny, nie?
No.
Taki.
No to mówię, wiesz, jak te stare były takie, te no ze ściany.
Te zlewy, te ausgusy, no takie.
Ja.
Ausgus się to nazywało.
No. I to do tego starego. Bo to na tyle, co do ściany było wkręcone i woda leciała ze ściany.
No ja.
<laughs>
To na pewno ten, co go Rus ukradł, żeby sobie w domu przykręcić.
No. Ciekawe miejsce na poszukiwania. Wszystko tu, różne rzeczy wychodzą. Także co się wykopie, niby taki badziew, ale człowiek się zastanawia, co to mogło być i do czego to mogło służyć. Także podoba mi się tu i tu będziemy się kręcić. Dalej w dołach. Tam byłem. Teraz idę w tym kierunku. I był sygnał. I jest coś okrągłego. To chyba by... O, guzik. Chyba. Bo tu jest jakieś chyba, że... Ale tak niesymetrycznie by to było. To jest też moneta, no chyba aluminiowe. I się robią już takie wżery.
Na drodze takiej leśnej znów wykopana moneta. To chyba będzie PRL, PRL i prawdopodobnie 20 groszy. Był kokotek? <laughs> To ja go jeszcze skompletuję. <laughs> Kurde. O. Ciekawe. No. I będzie komplet. Będzie do łazienki jak znalazł, kurde. <laughs> Ale to były kokotki. Pasuje gwint. Mało tego, to się jeszcze wszystko kręci, działa. Tyle lat w ziemi i działa. A tym razem, co teraz robią, to już jest, kurde, totalna lipa. Co to za zaraza? Obrosło to drzewo. Kurde. Jak ludzie mają jakieś różne choroby, czy tam, kurde, nowotwory, to widać drzewo obrosło takie. Taka bulwa. Znów to jest wykopane. ID było 80. Jest moneta. Adolfidio chyba. Jedynka. Jedynka widać, ale już widać po metalu, że to będzie chyba Adolf. Zbychu się gdzieś zgubił, ale jest też wykopane. A kurde, kapsel. Kopania trochę było. I teraz dwa takie płaskowniki, ale one były tak wbite głębiej na storc. Udało się wyciągnąć. Także będzie dla jakiegoś złomiarza. Zbychu zadowolony. O, to dla mnie, dziękuję bardzo. No, znalazłem drugą część, wkręciłem, nie?
No i pasuje, ja?
Ja i mało tego, to się kręci. To działo, tyle lat w ziemi. O, kolejny złom.
No widzisz?
To, kurde, te teraźniejsze to już byś tak nie zrobił. <laughs>
Uszczelka wymienić, chłopie, i działo.
No. Teraz takie ogromne żelastwo. Podkład z wąskotorówki. Będzie na złom. Do torby trzeba ładować. <laughs> Co tym razem się wyłoniło? O! Znowu kilo w górnicy. O, i znowu na złom. Po gwarkach. Coś tam wołają. Lecimy. No trzeba uważać, żeby nóg nie połamać. Fajka, znaczy klapka z fajki. No i znowu z tym całym, nie?
Cało, nie?
Ja.
Tam to się jeszcze moczy, bo się jeszcze nie otwarło.
Aha. Oj, fajnie, gratulacje.
Dziękuję.
I tu jakiś zwierz mieszka. O. Chyba niedźwiedź tam będzie spał już. Miejsce klapkowy fajek. <laughs> Ale ja mam sam dekel tylko. Bez już tego.
No, gratulacje, to też ładno.
Ja, dziękuję.
No, piękno. Trzeba fajkę by się zdało znaleźć, nie?
O, mam hełm. Tylko nie wiem, czy to niemiecki, ruski, jaki to będzie model hełmu. <laughs>
O panie, nie wiem.
Bo kolejna, o, bo kolejna klapka do tego.
Amerykański. Wiesz co, nie, niekoniecznie.
Dobra. No bo tu jest coś niebieskiego. I taki mini hełm, a może i klapka od fajki, tego nie wiemy. Ale jest. Zbychu trafił.
Ale to jest szkło.
Kury. Fajny pierścień. I srebro.
Ja.
To widać.
Srebro, ale to jest u góry, to jest szkło chyba.
No, nie wiadomo, może być szkło, a może być coś lepszego. Fajna znajdka.
Bardzo fajnie. O, dziękuję, dziękuję.
Gratulacje. A kurde. I na ile to było?
Nie pamiętam. <laughs>
<laughs> A jakie ustawienia? <laughs> Ale fajne, kurde.
Ustawienia było na karabiny, widzisz, że to wylazło.
Na karabiny, kurde, nie? No. Ale to niepodobne do karabinu.
Nie, nie.
<laughs> Ja też coś tu mam. Ale nie wiem co.
Nie wiem. Drugi raz takie coś dzisiaj wykopałem. Jakiś badziew. Kolejne znalezisko Zbycha, fajne. Fajny moteczek. Taki malutki.
Murarski.
Murarski, no. Elegancko.
Będzie co z tego, hopie.
<laughs> Jasne. Tak, my będziemy kończyć. Zrobimy jeszcze podsumowanie. Co powychodziło, takie najważniejsze. Gwarki pogubili. O, kondona zgubili. <laughs> Opakowanie po
To nie te gwarki.
gwarki, nie? <laughs> Jakieś Niemcy. Krzyżyk. PRL. Tu jest Adolfinio. Jeden fenik. No Adolf. No i kokotek działający.
No nie, woda nie leci.
Ale tam coś jest z boku. A nie ma zarysy, no. A tu Zbychu się rozkłada.
To nie ma co rozkładać za bardzo.
Ale jak ty masz dzisiaj najlepsze fanty. Tu najlepszy sprzęt.
Ten jest dobry.
Jest. Ja.
Nie powiem.
O, wyszły trzy klapki, nie? Trzy klapki.
Ja.
Motek
Gumiany.
guminiany. <laughs> No, klapki też fajne. Tu jest PRL. To jest wżery są. O, i najładniejsze monety 20 groszy, 10 groszy. Jeszcze pierścionek tam będzie gdzieś.
Jeszcze jest knefel jakiś, nie muszę go znaleźć.
10 groszy, a tu 20 groszy współczesne. I guzik. Ale nie ma nic na nim, nie? To ino tak się wydaje chyba.
Nie wiem właśnie. Taki wyżarty jest.
No. To aby coś było, ale nie wiadomo.
Ale nie było, ale nie ma.
No. <laughs> I tu fant dnia, właściwie to są trzy fanty dnia, kurde. Srebro. To widać.
No, to jest srebro i no, że jest, oczko jest porysowane bardzo, to może być szkło.
Ja. Elegancko. No. Także my się będziemy żegnać.
Do następnego razu.
Tak. To już. Siemanko.